Witamy razem z Zuzią w odcinku, który dotyczyć będzie najbardziej pracowitego narządu mowy, czyli Dokładnie.
Języka.
Wykonamy kilka ćwiczeń usprawniających motorykę języka, które możecie wykonywać w domu. Rozpoczniemy od takiego ćwiczenia rozgrzewającego. Najpierw sobie wymasujemy całą buzię, szczególnie tutaj w okolicach żuchwy, która jest mocno spięta. Mięśnie tutaj mocno, mocno. Tutaj dookoła, policzki, czoło. Teraz sobie delikatnie możemy opukać całą twarz, całą głowę, tutaj szyję. I po takiej rozgrzewce możemy już wykonywać ćwiczenia dykcyjne właśnie dotyczące języka. Na początek policzymy sobie zęby, czyli językiem całą górną szczękę od lewej do prawej językiem liczymy po kolei każdy ząbek. To ćwiczenie możemy powtórzyć kilkukrotnie, od lewej do prawej i od prawej do lewej. Ile masz zębów?
26.
<laughs> Ile?
26.
26 zębów. To chyba dobrze. <laughs> Dobrze. Kolejna sprawa, kolejne ćwiczenie, które nazywane jest przeze mnie czyszczenie szufladek, czyli przy zamkniętej buzi językiem czyścimy szufladki, czyli dookoła, w środku, w jamie ustnej robimy okrążenia językiem w lewo, w prawo, wypychamy policzki, dotykamy dziąseł, zębów, wypychamy wargi górną, brodę. Robimy sobie takie małpie miny. Świetnie. Kolejne ćwiczenie, do którego przejdziemy, to jest łopatka. Rozluźniamy swój język jak najbardziej się da. Wysuwamy go troszeczkę do przodu. Język nie może znajdować się za zębami, nie tutaj, tylko przed. Swobodnie powinien spoczywać na dolnej wardze. No.
Staramy się, aby język był zupełnie płaski. Po takim rozluźnieniu spinamy język w strzałkę. Czyli z rozluźnienia z łopatki przechodzimy do strzałki. O tak, świetnie, Zuzia. W tym ćwiczeniu nie chodzi o to, żeby spinać usta, żeby nie było to w ten sposób, tylko o to, żeby spiąć cały mięsień, jakim jest język. Koniuszek języka powinien być bardzo mocno spięty. I naprzemiennie warto sobie zrobić łopatkę i strzałkę. Czyli rozluźniamy i robimy strzałkę. Rozluźniamy i robimy strzałkę. Rozluźniamy i robimy strzałkę. Świetnie. Kolejne ćwiczenie to rurka. Rurka świetnie wychodzi Zuzi. Pokaż, jak wygląda rurka. O, dokładnie tak. Zwijamy język w rurkę. Jeśli nie potraficie wykonać tego ćwiczenia, warto wziąć sobie na przykład wykałaczkę, albo zapałkę, albo ołówek. Chociaż dobrze by było, żeby było to bardzo cieniutkie i położyć tutaj na języku. Wtedy łatwiej jest wykonać to ćwiczenie, łatwiej jest się go nauczyć. Pomocne jest również lusterko. Więc teraz zróbmy po kolei łopatkę, strzałkę i rurkę. Rozluźniamy, spinamy i rurka. I wykonajmy to ćwiczenie kilkukrotnie. Dobrze. Jeśli już potraficie wykonać strzałkę, to z pewnością to kolejne ćwiczenie będzie dla Was łatwe. Strzałką przesuwamy język na lewo i na prawo. Od jednego kącika ust do drugiego. Najpierw można wykonywać to ćwiczenie powoli. Spróbuj, Zuziu. A potem można przyspieszać tempo.
Język tyka jak wskazówka zegara. Jeśli już wykonaliśmy to ćwiczenie, możemy przejść do kolejnego, czyli oblizywanie się. Wyobraźmy sobie, że zjedliśmy jakieś pyszne lody albo pyszne ciastko i na naszych ustach zostało pełno kremu. I teraz ten krem możemy ze smakiem zjeść, oblizać się. I strzałką dookoła oblizujemy całe usta. W jedną stronę, a następnie w drugą stronę. Dobrze, dziękuję. Przyszła pora na potwora, <laughs> czyli szczerzenie kłów. Będziemy pokazywać swoje dziąsła i się szczerzyć. Tak jak psy, groźne psy. Spróbuj, Zuzia. A spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś takim groźnym psem i też tak wydać z siebie taki groźny dźwięk. To pomaga. Dobrze, super. Teraz dodajemy do tego język i będziemy warczeć na rr, wrr. Spróbuj, Zuzia.
Brrr.
Tak, świetnie i mocno. Wrr.
Brrr.
Wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy kogoś przestraszyć, że jesteśmy takim groźnym psem, który nie chce, aby ktoś wszedł na jego terytorium i wtedy wykonujemy właśnie to ćwiczenie i robimy wrrr. Spróbuj.
Brrr.
Pięknie. Jeszcze raz. Wrrr. Dobra. Na koniec zrobimy ćwiczenie, które aktywuje nasz język i rozpoczniemy od trr, skończymy na drr i naprzemiennie wymawiajmy właśnie trr, drr.
Trr, drr.
Tak?
Trr, drr. Trr, drr.
Dobrze. Najpierw możemy zrobić sobie to legato, czyli wolno. Trr, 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 drr.
Trr, drr.
A później możemy przyspieszyć, oderwać i zróbmy to staccato, czyli tr, dr, tr, dr, tr, dr, tr, dr, tr, dr, tr, tr. No.
Trr, drr, trr, drr, trr, drr.
<laughs> <laughs> Dobrze. Dziękujemy i zachęcamy do ćwiczeń, które pomogą Tobie w sprawniejszej komunikacji. Dzięki, Zuzia.